Cześć, witajcie w mojej nowej serii. Tym razem bez Minecrafta, bez najnowszych tytułów z super grafikami, efektami i tak dalej. Pogramy sobie po prostu w gry, które dostępne są za darmo w internecie. Tym razem zaczniemy od serii gier chirurgicznych Operate Now. I pierwszą grą z tej serii będzie Operacja Nogi. Bez, więc bez zbędnego gadania zacznijmy. Twój pierwszy pacjent nazywa się Jeffrey Norton, ma piętnaście lat. Urodził się z rzadką przypadłością, nierówną długością nóg. To oznacza, że jedna z nóg jest krótsza, więc Jeffrey traci równowagę i cierpi z powodu bólu pleców. Dziś odmienimy jego życie. Przeprowadzisz operację, dzięki której obie jego nogi będą jednakowej długości. Już raz próbowałem to przejść i niestety mi się nie udało, zabrakło mi czasu, więc nagrywam to jeszcze raz. Tym razem zdążę. Przed operacją musimy wykonać prześwietlenie, aby wiedzieć, co robić dalej. Czerwona kropka wskazuje, w którym miejscu koncentruje się wiązka promieni rentgenowskich. Przesuń ją tuż pod kolano, tak jak pokazałem. No okej. <clears throat> Okay. Pyk. No jedziesz z tym prześwietleniem. Aby rozpocząć proces wyrównywania długości nóg Jeffreya, musimy przeciąć jego piszczel. Będzie to jednak możliwe tylko jeśli kość jest wystarczająco mocna. Grubość kości określa jej siłę, więc zmierzymy ją teraz suwmiarką. Suwmiarka, suwmiarka cyfrowa. Umieszczamy ją na zdjęciu, pyk. I przeciągamy. Ok. Mamy dziewiętnaście milimetrów. Sprawdźmy tabelę, aby przekonać się, czy piszczel Jeffreya jest wystarczająco mocny. Oczywiście, że będzie wystarczająco mocny, bo inaczej byś ta gra nie miała sensu, tak? <clears throat> Sprawdźmy okienko, które pokazuje wiek Jeffreya i grubość piszczela. Jeśli okienko jest zielone, zabieg może zostać bezpiecznie przeprowadzony. On miał piętnaście i grubość dziewiętnaście, czyli akurat się załapał. <clears throat> Eee, przede wszystkim musimy zadbać o to, by kość nie przesuwała się po zabiegu. Mogłaby ulec skrzywieniu. Musimy ustabilizować kość w jednej pozycji za pomocą aparatu Ilizarowa. Musisz go zbudować, zanim zaczniemy operację. No okej. Czyli obręcz, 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 pręcik, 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 pręcik. No dalej, pręciku. <clears throat> Teraz jest na razie łatwo, ale za chwilę zacznie się odliczanie czasu i to już będzie trudne. Tak nie wiem, kto wymyślił w ogóle operację na czas. Operacja serca, operacja na mózgu. Tak, trzeba to robić szybko, ale operacja nogi w dziesięć minut, chyba nawet nie. Hmm. Potem ta seria będzie właśnie takie odcinki z tej serii będą raczej Będą raczej krótkie, takie ja wiem, do piętnastu minut. Te gry nie są długie, więcej nie zajmują, będzie mi to łatwiej później, że tak powiem, obrobić, wstawić na YouTube'a. Odcinki może będą się dzięki temu częściej ukazywały i mam nadzieję, że po pierwszym odcinku ta seria nie upadnie. Jak na razie komputer, no, te gry mi akurat ogarnia. Dobra, zaczyna się czas. Nie będzie konieczne otwieranie całej nogi, ale będziemy musieli wykonać kilka małych nacięć. Już wiem, co musimy robić, tak mniej więcej. Dobra, zaznaczamy. Teraz, co według mnie jest trochę makabryczne, wbijanie nożyczek. Kto widział wbijać nożyczki komuś w nogę bez znieczulenia? Ja mu nie dorobiłem znieczulenia, ludzie. No, dobra, teraz co? Mamy sobie nimi pobujać, tak? No, koncentruję się, koncentruję, no. Usuwamy nożyczki. Ciach, ciach. No. Wychodzimy. Eee... Stalowy pręt. Boże, to też jest makabra. <clears throat> Wbijać komuś. Fuck. Pręta w nogę. Siup. Czas przeciąć kość. Mm, kurde, co to miałem wziąć? Kleszcze. Piłkę Gildiego. Gigli czy Gildiego. Dobra, drugie kleszcze. Ciach. Teraz te puszczamy. A tu ciągniemy. I yeah. Przytwierdź uchwyt. Jak na razie jest dobrze, mam dobry czas. Może tym razem się wyrobię. No, chwytamy i tniemy. Jazda, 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 jazda. Boże, te odgłosy tego, takie, nie wiem, mięsa, tkanek. Mm. No już. Yy, przetnij. Czemu nie możemy użyć ponownie? Komuś jeszcze byśmy coś zrobili. Tą piłką. Nie, no bo się ucięło. Naprawdę teraz. Boże. sześćdziesiąt stopni. No, już. Eee, będziesz musiał użyć nieco siły. Umieść pręt na miejscu. No, jest pręt. Za pomocą młoteczka. Wbijamy. Dwa. Trzy. Może ten dzieciak już by tutaj się zesrał z bólu, za przeproszeniem. Eee, rozciągnijmy nóżkę. I teraz rozciągamy stópkę. Jej! I ma już nogę taką jak tamtą. I dobra, rentgen. Włączymy. Markerek, znaczymy. A mamy dobry czas, cztery i pół minuty. Stalowy pręt muszę wziąć, tak? Wbić młotkiem. To jest sadystyczne. To jest sadystyczna gra.
W jakim szpitalu się to robi, Boże Święty. Eee, znowu młotek. <laughs> Ła. Jak to wygląda? Ta krew lejąca się z tych ran. Eee. Dobra, zakładamy szwy. Żeby tak szło w taki łatwy sposób zakładać szwy. Przymocuj szkielet do nogi Jeffreya. No dobra. Jedziemy, kluczyk. Śrubka, śrubka. Eee, teraz znowu pręt, tak? Znowu młotek. trzy i pół minuty. Tym razem się powinienem wyrobić. Tętno ma spoko. Około, około czterdziestu. Przeżyję, przeżyję. To bez nogi da się żyć. <clears throat> Przepraszam bardzo, lekko mi się odbiło po obiadku. Teraz młoteczek. Jeszcze raz młoteczek. Eee, aha, klucz. <clears throat> Pogubiłem się nieco już w tej operacji. Eee, zostały jeszcze dwa pręty, wiesz co robić. Wiecie co z nim zrobić. A? <clears throat> Tak w ogóle jak się zaczyna operacja, to taka jest dramatyczna muzyka, jakby za chwilę wszyscy mieli zginąć po prostu. Wszyscy są zagrożeni. Tryska krew. Aaaa, panika po prostu, ludzie. Świat się skończy, apokalipsa nadejdzie. Jak jeszcze tętno robi się czerwone, to już całkiem strach. Ech, znowu młotek. No. Tym razem powinienem zdążyć w pierwszej próbie, już teraz miałem chyba, nie wiem, pięć sekund do końca i niestety się nie wyrobiłem. E, teraz to spokojnie, delikatnie, jeszcze kawusię zdążymy wypić. Już? Yeah! Czas dwie minuty dwadzieścia jeden. Nie mam więcej pytań. Noga zoperowana w dwie minuty dwadzieścia jeden sekund. Dziękuję bardzo. czternaście tysięcy sto punktów. To się nazywa lekarz. Polecam się. W razie gdybyście mieli problemy z nogami. Więc co mogę powiedzieć? Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i że będziecie chcieli więcej z tej serii. Na pewno będą też inne gry, nie tylko operacje, ale na początek chcę zrobić tą serię gier, że tak powiem. Później zobaczymy inne. Muszę jeszcze wymyślić tytuł dla tej serii, żeby miał to jakoś ręce i nogi. I cóż, do usłyszenia i zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!